Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam samochód klasy premium. Oto Mercedes E pięćset pięćdziesiąt po montażu instalacji L P G. W tym modelu pod maską znajdziemy ośmiocylindrowy silnik o pojemności pięć i pół litra oraz mocy trzystu osiemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Auto po raz pierwszy zadebiutowało w dwa tysiące dziewiątym roku. Samochód otrzymał kod fabryczny W dwieście dwanaście dla wersji sedan oraz S dwieście dwanaście dla wersji kombi. Czwarta generacja klasy E była w momencie premiery najbardziej rozwiniętym technologicznie samochodem w historii marki. Pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku Mercedes-Benz oficjalnie przedstawił na swojej stronie internetowej model klasy E z fabryczną instalacją zasilania sprężonym gazem ziemnym C N G. Samochód został oznaczony przez producenta jako E dwieście N T G, czyli skrót od Natural Gas Technology. W modelu N T G silnik generuje moc stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, a moment obrotowy jest na poziomie dwustu czterdziestu niutonometrów. W maju dwa tysiące jedenastego roku Mercedes E dwieście N T G otrzymał prestiżowy tytuł ekologicznej taksówki roku. Wracając do omawianego wcześniej modelu Mercedesa, spalanie benzyny oscyluje w granicach od trzynastu do dwudziestu litrów na sto kilometrów, natomiast po zamontowaniu instalacji gazowej, co potwierdziliśmy litrażowaniem, spalanie gazu wyniosło od piętnastu do dwudziestu dwóch litrów. Zbiornik toroidalny ma całkowitą pojemność sześćdziesięciu siedmiu litrów, przy czym jego stopień napełnienia wynosi pięćdziesiąt cztery litry. Na pełnym zbiorniku jesteśmy w stanie przejechać od trzystu do czterystu kilometrów w zależności od stylu jazdy. Podsumowując, nawet w samochodzie o tak dużym silniku oraz tak dużej mocy jesteśmy w stanie jeździć za połowę ceny po montażu instalacji L P G. Biorąc pod uwagę średnią cenę gazu, koszt pokonania stu kilometrów to około czterdzieści złotych. W tym miejscu wyświetli się Wam teraz wlew gazu, który znajduje się obok wlewu benzyny. Nie ma konieczności stosowania adaptera, ponieważ mamy wystarczającą przestrzeń. Dziękuję Wam za poświęcony czas. Jeżeli film się podobał, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, a w razie pytań odnośnie instalacji L P G w tym bądź innym modelu odsyłam Was na w w w kropka gazautomix kropka p l. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.